The face of war has changed. Whatever threat we face, wherever our opponent strikes, whenever Blackwood's shadow falls, our light will shine. You will form the team that will fight for the future. You, gentlemen, are Warface.
Cześć, siemanko, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj sobie zagramy z rojZim, a tak poza tym, siemanko,
Siemanko wszystkim.
w Warface, w jakiej to była misja?
Kurde, nie pamiętam.
Kurczę, ale będziecie mieli napisane w tym, w tytule, nie?
Tak to dawno było, że zapomniałem.
Dobra, co mam robić? Chronić chyba tych, tak?
Strzelać wszystko, co się rusza.
Oj, be... będzie ciężko.
Znaczy strzelać tylko w czerwony.
Ja wiem gdzie. Mówię ci, będzie ciężko.
Co to jest? Przejmuj. Zabezpieczony punkt jakiś coś tam.
Kurde, zabili mnie. Dobra, jestem, odnowiłem się.
Bronię tego jakiegoś tam. Chodź tu mi pomóż.
<clears throat> Biegnę.
Widzisz, gdzie jestem?
Widzisz. Aczkolwiek nie.
No to to jest źle. Kto to we mnie strzela znowu?
rojZi, ty bronić którego? Brawo czy A?
A. A.
Alfa? Alfa.
No, punkt A. Jestem w środku.
Dobra, jednego zabiłem.
Jestem w środku. O, widzę, widzę cię, preMiusz. W moją stronę idziesz. To teraz nie. To teraz prosto. A ty mnie widzisz? No to dawaj do mnie.
No, no, tam jesteś.
Pomożesz mi.
Kurde, zabił mnie. Tutaj chodź, w dołku jest.
Kurde, zaraz zabił mnie.
O, widzę cię, widzę cię, czekaj, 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 idę do ciebie. Jesteś, dobra, to jestem ja.
Kurde, zabił mnie. <laughs> Tam za tobą, za, za tobą, naprzeciwko mnie są. Ty tam biegasz.
Rozwalił mnie.
Mnie też. Kurde, dobrzy są.
Dobra.
Jeszcze jestem nie ten, za sobą jestem, za sobą rozwinięci jesteśmy na to. Ale wiesz, zawsze tam popykać można, nie? Czekaj, biegnę tam. Biegamy po całej mapie, nie wiadomo gdzie kto jest. Wiecie, zasoby jesteśmy jeszcze słabe bronie, nie? Jeszcze taka mapa trochę dziwna na początek, ale...
No, rozwalił mnie. Dobrze, ten. Tylko bieg, biegasz nie wiadomo gdzie, pyk, pyk i, i nie biegasz. Leżysz.
No bo to z graczami grasz, jakbyś grał z takimi tymi komputerowcami, to wiesz.
A to ty weź przez to.
Tu grasz na gracza jakby, nie? Ktoś mi granata rzucił. Kurde! Nie zdążyłem strzelić, już mnie zabili.
Takie.
Jeden...
Tak.
Jeden plec.
Czekaj.
Jesteś? Chodź tu.
No już mnie zabił. Ja nie mogę. Co, co, co to się stanęło?
Biegnę do Roy, do Roy'ego. Mhm.
Nie, nie.
Czy żeś mnie zabił? Przed tobą mnie zabił ktoś. No po tej mapie tylko biegam i ginę.
No patrz, no. Nie zdążyłem się ruszyć, już nie żyję. Zamknij ryj.
Rojzi, chodź, to będziemy ochraniać.
Jestem. Jeden zabity. To ty pilnuj tamtych drzwi, a tych.
Ja też mam jednego. Dobra. No właśnie tak miałem zrobić.
Tylko że jak... Patrz, już nie żyje. Na tym, na wieży takiej.
Skąd, gdzie cię zabił? Gdzie jest?
Gdzie jest ten punkt A?
Nie, gdzieś mnie strzela, ale nie wiem gdzie.
Dobra, idę do ciebie. Widzę cię już.
Dobra, zabiję. No już jednego.
Czekaj, czekaj, uważaj, idę, nie?
Zabijcy obro... Zabiję obrońcę jakiegoś.
Jestem, wchodzę.
Brawo. Biegnie... Biegniemy na brawo, chodź.
Gdzie ty poszłeś?
Na brawo biegnę.
Kogo?
Kurde, prawie go zabiłem. Dobij go. A nie, to jakiś ten, jak to inny. Poczekaj na mnie.
No, nie zdążyłem się ruszyć i gleba.
O kurde, ten jeszcze zdąży przeładować, a ja go nie zabiłem. Biegniemy na punkt alfa. No to gdzie mam w końcu biec?
Chodź tu, a nie.
Na A czy B, C, G, H?
Co to jest zwycięstwo?
Pa, przeskoczyłem i ja cię. Kurde, nie widzę ich nawet, ty. Słabo trochę tak. Ale lamie.
Straciliśmy do ekipów. Ten jakiś tam. Ja cały czas tego pilnuję.
Dobra, zabiłem. No kurde, no. Dobij go ktoś. Biegniemy na punkt brawo, chodź. Go B. Nie wiem, czy tam Angli... Kurde. Anglicy są.
Dawaj, czysto tu jest.
Nie, nie, nie. A kto tam nabrudził?
Tak.
Kto posprzątał?
I co ja mam tu zabezpieczyć?
Nie wiem. Ktoś tu biegł, ale gdzie on jest? Biegnę.
Gdzie ty jesteś?
Skóry syn. Odradzaj się.
No to takie jest.
Dobra. Tam jak byłem, muszę teraz biec taki kawał. Ty, poczekaj, z tamtej strony pójdę. On mnie zabi... Ty skur... Se...
Kurde, już nie żyję.
Coś tam. To bi.
No, widziałeś jak ja byłem, to wygraliśmy.
Ja trzech zabiłem. Dobra, mapę, którą chcemy. Bierzemy tą las, dawaj.
Którą?
Jaka to?
Ostatnią?
Ostatnia, da.
Dobra.
Krosino. <laughs> Krosino. Wszyscy na ten śnieg losują.
Poniżej zera. Ja nie chcę poniżej zera. Powyżej zera. Ale wygraliśmy, dobra. Żegna się z wami preMiusz oraz
Do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie.
na razie, cześć, czołem. Cii.